Siemanko, jeśli podobnie do mnie spędzacie nieraz na bike parku całe godziny, potraficie jeździć cały dzień, a przynajmniej chcielibyście jeździć cały dzień, to wiecie doskonale, że tym, co przeważnie wysiada jako pierwsze, są nasze ręce i przychodzi taki punkt w czasie dnia, kiedy zwyczajnie nie mamy już siły trzymać naszej kierownicy. Powodów, dla których nasze ręce męczą się szybciej niż byśmy chcieli, jest naprawdę sporo. Najbardziej prozaiczny może być taki, że zwyczajnie macie za słabe łapki i przydałoby się coś przypakować. Ale to może być też niewłaściwa pozycja na rowerze, to może być nadmierne, zbyt duże hamowanie, które sprawia, że cały czas wisimy nad tych rękach, to może być źle ustawione zawieszenie, to może być na przykład nieprawidłowe ciśnienie w oponach i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj natomiast zajmiemy się tym, który jest dla mnie przynajmniej jednym z najłatwiejszych do wyeliminowania i najprostszym, najszybszym do zrobienia. Opowiemy sobie trochę o ustawieniu klamek hamulcowych, czyli aspekcie, wydaje mi się, nad którym mało osób się pochyla, a jeśli się już pochyla, to niedostatecznie. Na sam początek jeszcze jedna absolutnie kluczowa sprawa, mianowicie hamowanie jednym palcem. Jest to coś absolutnie koniecznego, jeżeli chcecie jeździć dobrze, sprawnie i skutecznie. Każda klamka hamulcowa, każdy hamulec jest tak zaprojektowana, żeby umożliwić hamowanie jednym palcem właśnie. I jeżeli nie jesteście w stanie uzyskać wystarczającej siły hamowania jednym palcem, to znaczy, że albo macie te klamki źle ustawione, albo coś jest nie tak z waszym hamulcem, ale przy odpowiednio ustawionych klamkach i przy odpowiednio funkcjonującym, utrzymującym hamulcu bez problemu powinno się hamować właśnie jednym palcem i ta siła generowana przez jeden palec jest absolutnie wystarczająca, z tym nie ma dyskusji. Mamy 5 palców w ręce lub 4 palce i kciuka w każdym razie do dyspozycji. Kciuk zawsze trzyma kierownicę od drugiej strony, także odpada. Następnie co najmniej jeden palec musimy zaangażować do hamowania, również odpada. No i maksymalnie do trzymania kierownicy z drugiej strony zostają nam 3 palce. Jeżeli również drugi użyjemy do hamowania, to do trzymania kiery zostają nam jedynie 2. Czyli innymi słowy w ten sposób zabieramy sobie 1/3, 33% siły do trzymania kierownicy, a tak naprawdę to nawet więcej, bo zobaczcie, że wtedy zostają nam dwa najmniejsze palce u dłoni do trzymania, a najdłuższy i jednocześnie najsilniejszy, wskazujący, także oddajemy do hamowania. Więc tak naprawdę myślę, że spokojnie o 40 lub więcej procent ograniczamy sobie po prostu siłę, której możemy użyć do kontrolowania roweru i do trzymania kierownicy. Jest to bardzo, bardzo dużo i różnica tego jednego palca w chwycie naprawdę jest bardzo silnie odczuwalna i potrafi zrobić dużą robotę. A jeżeli macie mniejszą siłę do trzymania kierownicy, to musicie automatycznie angażować się jakby w to bardziej, no i wasze ręce będą szybciej puchnąć, bo te dwa palce muszą wtedy wykonywać dużo, dużo większą pracę, niż gdyby miały tego trzeciego do pomocy. Klamki hamulcowe możemy ustawiać w kilku różnych płaszczyznach. Pierwszym z nich, najbardziej oczywistym, jest oddalenie samej klamki od kierownicy, które reguluje się zazwyczaj albo za pomocą takiej śrubki, którą ma każdy hamulec, albo ewentualnie, jeśli takiej śrubki do regulacji palcem nie ma, to każda, absolutnie każda klamka hamulcowa ma w tym miejscu śrubkę na przykład na imbusa i tak samo za jej pomocą można sobie to wyregulować. Także absolutnie każda klamka hamulcowa każdej marki, nieważne czy tania, czy droga, ma taką możliwość. Po prostu czasem da się to zrobić gołymi rękoma, tak jak w przypadku tych XTR-ów jest taka śrubka, a czasem trzeba do tego użyć imbusa, przeważnie to jest 2 albo 2,5 mm. Jest to bardzo istotne, ponieważ regulujemy sobie za pomocą tego oddalenie i mamy różne palce. Niektórzy mają dłuższe, niektórzy krótsze. Rozmiary naszych dłoni także są różne, więc trzeba sobie to tak dostosować, żeby ten biting point i ta odległość na odpuszczonej klamce była dla nas zwyczajnie komfortowa. Nie może być ani za daleko, ani za blisko. Jeżeli sobie to całkowicie odkręcę i ta klamka będzie za blisko kierownicy, no to ten punkt hamowania następuje również bardzo blisko. Muszę z całej siły ściskać już palec, co też wymaga ode mnie więcej siły i powoduje, że moja ręka się nadmiernie męczy. Jeżeli sobie to zbyt oddalę z drugiej strony, no to również jest za twardo i nie wykorzystuję całej siły palca, bo tak naprawdę dopiero sam opuszek jest w stanie dosięgnąć i się zgiąć, więc musi to leżeć gdzieś po środku i każdy musi sobie to znaleźć wedle uznania i dopasować do długości po prostu swojego palca i swojej dłoni. Drugą możliwość regulacji mamy tutaj w osi góra-dół. Czyli możemy sobie ustawić klamkę albo bardziej agresywnie ostro na dół, albo bardziej płasko w ten sposób. Jak widzicie, u mnie, zgodnie z taką tendencją, jaka jest w grawitacji, te klamki są dość płasko mimo wszystko. Nie jeszcze całkiem, ale jednak no bliżej im do takiego poziomego ustawienia niż pionowego. Dlaczego w grawitacji klamki ustawia się przeważnie tak płasko? Ponieważ powinny one być ustawione w ten sposób, aby najlepiej pracowały podczas jazdy. A że mamy do dyspozycji opuszczaną sztycę, ogólnie rzecz biorąc siodełko jest nisko, możemy sobie nisko zejść na nogach i nasza pozycja podczas jazdu przeważnie właśnie siedzi dość nisko i bardziej troszkę z tyłu roweru. Dla kontrastu z tym, jak wyglądamy na rowerze XC, kiedy jedziemy na siedząco i wtedy jesteśmy bardziej z przodu, bardziej tak nad kierownicą, ale jednak zjeżdżając jesteśmy tak w pozycji przyczajony tygrys i wtedy zauważcie, że Obniża nam się również linia rąk, ten kąt też się tutaj robi bardziej płaski, no i ta klamka też powinna iść bardziej płasko. Zauważcie, że tak naprawdę jadąc na rowerze albo zapieramy się, podpieramy się o kierownicę, albo ją ciągniemy, ale jednak przez większość czasu właśnie można powiedzieć, że zapieramy się o nią. I teraz efekt, jaki chcielibyśmy uzyskać, jest taki, żeby nasza dłoń i ręka były możliwie w jednej linii, tak żeby to podparcie było po prostu tutaj na środku naszej dłoni. Więc jeżeli mamy klamki ustawione zbyt ostro na dół, to automatycznie idzie za tym nasz palec i za tym palcem idzie cała nasza dłoń. Ona też zaczyna się rotować w ten sposób, pionowo. I teraz zauważcie, że im bardziej zrotuję rękę w ten sposób w dół, tym bardziej tu się robi łuk i przy każdym takim oparciu się, zaparciu się o kierownicę, tak naprawdę ta ręka chce mi odjechać do przodu i cała praca, żeby ją utrzymać na kierownicy, przechodzi na mój kciuk. Tak naprawdę cały czas zaczyna mi się tutaj ona wykręcać i siłą ją muszę utrzymywać, żeby w ogóle mi z tej kierownicy nie wyjechała. Tak się dzieje, jeżeli macie klamki zbyt pionowo w dół, bo po prostu ten palec wymusza również takie ułożenie dłoni i co za tym idzie, ta ręka wypycha Wam dłoń cały czas do przodu z tej kierownicy. Musicie bardzo mocno zaciskać dłoń, bardzo mocno pracować palcami, żeby po prostu tej kiery nie wypuścić. No i przez to bardzo mocno pracuje Wam całe przedramię, szybko puchnie, no i game over następuje niezwykle szybko. Jeśli na tym etapie dalej oglądacie i to, co mówię, ma dla Was jakikolwiek sens, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, a może i subskrypcji, jeśli jesteście nowi. Dla kontrastu, jeśli sobie ustawię klamkę zbyt płasko, na przykład tak już całkowicie, no to dłoń zaczyna mi się rotować w przeciwnym kierunku i robi mi się tutaj takie wcięcie, zaczyna mi się ona po prostu wykręcać w drugą stronę, co też tutaj powoduje duże naprężenie, duży dyskomfort, no i też nie muszę mówić, że od tego na pewno też ręce będą po prostu szybko boleć. Więc trzeba tą klamkę ustawić tak, żeby było dobrze. Ja wiem, że to nie jest żadna rada. Nie istnieje jakiś jeden perfekcyjny kąt, który będzie idealny dla wszystkich, także musicie po prostu poeksperymentować i dobrać go metodą prób i błędów do siebie, ponieważ zależy on od linii waszej ręki. Ta z kolei zależy od pozycji, którą przybieracie na rowerze, a pozycja z kolei zależy na przykład od tego, czy macie dłuższą czy krótszą ramę, od stosunku długości różnych waszych części ciała, tułowia, rąk i nóg, od tego w ogóle jak wy na tym rowerze siedzicie i tak dalej, i tak dalej. No i w ogóle od tego, jaki rower macie i do czego go stosujecie. Oczywistym jest to, że w rowerze XC ja również nie ustawię sobie klamek tak bardzo poziomo, jak mam to w endurówce, ponieważ na rowerze XC pozycja jest zupełnie inna i przede wszystkim tam ona musi być kompromisem pomiędzy tą częścią zjazdową, a częścią jednak tą podjazdową i na rowerze XC no mimo wszystko dużo się po prostu jedzie siedząc w takiej dosyć agresywnej pozycji. W endurówce de facto klamki mogą być ustawione tylko i wyłącznie pod zjazd, mogą być temu podporządkowane. W zjazdówce w rowerze DH no to już w ogóle nie ma tematu. Także tu jest sporo czynników i jak mówię, po prostu metoda prób i błędów i trzeba znaleźć ten optymalny kąt dla siebie. No i kolejna płaszczyzna, w której możemy ustawić naszą klamkę, czyli tym razem odsunięcie jej od zewnętrznej części kierownicy dalej lub bliżej. To jest aspekt chyba najmniej oczywisty z tych, które dzisiaj omawiam, tak mi się przynajmniej wydaje, ale jednak on też ma znaczenie. Dlaczego? Ponieważ zauważcie, że w zależności od tego, jak daleko będzie ta klamka ustawiona, no to nasz palec znowu podąża za klamką, a za palcem podąża cała nasza dłoń. I im dalej mam klamkę do wewnętrznej części kierownicy, tym bardziej moja dłoń też się rotuje w ten sposób. A jeżeli klamkę sobie przysunę maksymalnie do gripa na zewnątrz, no to moja dłoń też idzie bardziej tak, no nie? To jest oczywiste. No i teraz ciekawa sprawa, zauważcie, że tu jest taka dosyć miękka część naszej ręki. Jak sobie nawet tutaj tak ściśniecie palcami wystarczająco mocno, no to generalnie to zaczyna boleć. Więc to samo się dzieje, jeżeli macie klamkę za blisko krawędzi kierownicy. Wasza dłoń zaczyna się bardziej wrzynać właśnie tą miękką częścią w gripa, no bo takie jest jej ustawienie. A jeżeli sobie ją troszeczkę odsuniecie, to ona zaczyna również iść i ta wewnętrzna część naszej dłoni zaczyna być odciążona. No i tutaj cała sztuka polega na tym, żeby znaleźć sobie taką pozycję, żeby nasza dłoń opierała się jak najbardziej centralnie, żeby właśnie ten stosunek, gdzie jest największa siła, największy docisk, był dobrze rozłożony i żeby nie wrzynała nam się w gripa jedną krawędzią, nieważne tą czy tą, chociaż podejrzewam, że ta jest najbardziej bolesna, tylko żeby to oparcie było równomiernie rozłożone i jak najbardziej na środku. Więc jak widzicie, ja mam gripa tutaj holdfasta jeszcze z obejmą skręcaną, jeszcze tu mam 1,5 centymetra mniej więcej od tego gripa do krawędzi tutaj klamki. No i jak trzymam sobie rękę, to jak widać, że mój palec nie jest idealnie prostopadle do kierownicy, tylko jednak jest pod takim jakimś kątem do wnętrza. I to jest dla mnie w tym momencie optymalna pozycja, którą sobie metodą prób i błędów dobrałem. I to oczywiście tak samo jak w przypadku ustawienia góra-dół nie ma jakiegoś idealnego kąta, nie ma jakiejś idealnej odległości. To także zależy od długości waszych palców, od tego, jakie macie dłonie, więc każdy musi to sobie dobrać dla siebie. To są trzy podstawowe płaszczyzny ustawienia klamek. Niektóre z nich oferują jeszcze więcej możliwości kustomizacji i mają tutaj jeszcze więcej na przykład pokrętełek, śrubek i można sobie na przykład ustawić osobno odległość klamki od kierownicy, a osobno ten biting point, czyli ten punkt, w którym hamulec zaczyna łapać, więc jest to tylko lepiej. Ale to, co Wam pokazałem, możecie zrobić z absolutnie każdą klamką hamulcową od każdego producenta, więc dlatego właśnie ten film się na tym opiera i myślę, że te trzy rzeczy wystarczą naprawdę w większości sytuacji, większości osób, żeby znaleźć komfortowe dla siebie ułożenie.
Z takich jeszcze rzeczy, które nie dotyczą może bezpośrednio samych klamek hamulcowych, ale jednak wydaje mi się, że warto to ująć w samym filmie, to na ułożenie naszych dłoni, na to jak one są zrotowane i jak są wykręcone na różne strony, wpływa także ustawienie naszej kierownicy. I oczywiście jedno to jest to, jaka ta kierownica ma parametry, jaki ma wznios, jakie ma gięcie do tyłu i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jak jest wykonana, jakie ma kąty sama w sobie, ale bardzo ważną rzeczą jest też to, jak ona jest zrotowana, jak ona jest po prostu skręcona w naszym mostku, ponieważ każda kiera ma właśnie wznios, czyli parametr, który reguluje, jak wyżej jest bok tej kierownicy od tego punktu środkowego, tak, widać, że tu jest takie przegięcie, ale ma też tak zwany sweep, czyli takie delikatne wygięcie do nas, do tyłu. I teraz w zależności od tego, jak my sobie tą kierownicę zrotujemy, to te kąty się zmieniają i możemy ją sobie zrobić tak, że ten sweep będzie idealnie do nas, poziomo, ale jeżeli zrotujemy sobie kierę do przodu, no to to wygięcie zaczyna tak jakby pracować do góry, co wpływa na to, jak nasze dłonie są na tej kierownicy układane i naprawdę dosłownie kilka stopni przekręcenia tej kierownicy jest doskonale odczuwalne, jeżeli siądziemy na rower i spróbujemy jechać. Także do tego też warto jest przyłożyć większą uwagę. Jeżeli czujemy, że nasze ręce nas bolą, że coś jest nie tak, to może po prostu też warto zobaczyć, jak macie przykręconą kierownicę. Czy ona nie jest za bardzo zrotowana do przodu, czy nie jest za bardzo zrotowana do tyłu. Poeksperymentować również z tym czynnikiem, bo to bezpośrednio wpływa na to, jak właśnie wasze dłonie leżą na tej kierownicy, jak pracują, jakie naprężenia są tworzone tutaj między tymi wszystkimi ścięgnami, mięśniami i tak dalej, którą stroną się opierają i tak dalej, i tak dalej. To wszystko może powodować dyskomfort, jeżeli jest niedobrane do Was odpowiednio. Także ja Was serdecznie zachęcam do tego, żeby się pobawić Waszym kokpitem, bo jest to najprostszy, według mnie najszybszy, a na pewno najtańszy sposób na to, żeby potencjalnie poprawić sobie zwyczajnie komfort Waszej jazdy, żeby być w stanie jeździć dłużej, fajniej, nie męczyć się tak szybko, jak zrobić więcej przejazdu i zanim stwierdzicie, że nie wiem, trzeba sobie kupić jakieś inne, lepsze gripy, albo inną, droższą kierownicę, albo jeszcze coś innego tutaj wymienić, bo coś jest nie tak, to warto upewnić się, że wyciągnęliście absolutne maksimum z tego, co już na tej kierownicy, na tym kokpicie założone macie, bo może się okazać, że drobna zmiana jakiegoś tam szczegółu diametralnie wpłynie na Wasze odczucia z jazdy. No i z tą puentą Was dzisiaj zostawiam. Przypomnę tylko, że do 6 września trwa konkurs na najlepszego mema, w którym zgarnąć można nagrody od Camelbaka. Wszystko macie w opisie tego filmu podlinkowane. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. No i w opisie filmu również znajdziecie na przykład mojego Patronite'a i tutaj wszystkim wspierającym mnie i tym, którzy kiedykolwiek wspierali, serdecznie za to dziękuję oraz znajdziecie także kody rabatowe do moich partnerów na rzeczy, których sam także używam, więc akurat może traficie coś także dla siebie, oczywiście ze zniżką. Dzięki raz jeszcze, przypominam o łapce w górę i może jakimś komentarzu na zachętę i widzimy się w jakimś następnym filmie. Cześć!